Ruda Papuga, czyli mecenas Anita Swacha, już razem z nami w studiu. Dzień dobry, pani mecenas.
Witamy serdecznie, pani mecenas.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Tym razem temat do rozmowy przyniosło nam samo życie, a właściwie to koncert zespołu Coldplay.
No.
I to, co się na nim wydarzyło za sprawą pewnej pary, a wydarzyło się to, że ujawniono romans amerykańskiego milionera i szefowej działu H R. Chyba w szczegółach nie będziemy opowiadać państwu, bo pewnie wszyscy już widzieli, co się wydarzyło. Co sobie pani pomyślała, pani mecenas, widząc te kadry, które obiegły świat, czyli ta para stojąca w objęciach, kiedy zobaczyli się na wielkim ekranie, to odsk- odskoczyli od siebie jak oparzeni.
A to mnie najbardziej uderzyło, <laughs> tak naprawdę. Bo jak to babcia staruszeczka mówiła, na złodzieju czapka gore, tak?
Mhm.
Tak naprawdę.
Pomyślała sobie pani, co oni zrobili? Gdyby zachowali się inaczej, to w ogóle nie byłoby sprawy?
Nie, pomyślałam sobie tak. E, mm, no i jakiś prawnik ma gotowca. Tak naprawdę.
Mhm.
A który prawnik zarobi więcej?
Tak zupełnie zawodowo.
Żony czy byłego prezesa?
E, to znaczy, czy byłego prezesa, w sensie e, w potyczkach z...
Bo on już jest tak, byłym prezesem.
No byłym prezesem, no prawnik żony prezesa.
Powinien więcej zarobić.
Tak, tak myślę.
Mhm. I więcej do ugrania ma, nie?
E, no to są Stany, proszę państwa, to też my musimy wiedzieć, że tam trochę inaczej to wygląda i oczywiście już media społecznościowe wszyscy zapewne widzieli rolki z informacjami, że bilet na Coldplay dwieście, <laughs> rozwód półtora miliona, tak? I takie historie. Natomiast no rzecz...
Historyczny koncert będzie naprawdę, tak.
Tak, historyczny.
Taki najdroższy bilet na koncert. <laughs>
Natomiast niewątpliwie skala, jaka, że tak powiem, poszła w świat, no to jest w ogóle druzgocące, bo oczywiście my tutaj trochę heheszkujemy, ale w tle są dramaty dwóch rodzin, tak? I to jest jakby najważniejsze. Tam są dzieci po jednej i po drugiej stronie, już nie najmniejsze, ale są.
Mhm.
I to jest, myślę, największa um, katastrofa tej całej sytuacji i tego, um, no splot wydarzeń w ogóle um, niesamowity, tak? Bo zupełnie to, że oni się tam pojawili, to, że był, e, pojawili się na tym e, telebimie i to, że przede wszystkim wokalista e, zasugerował, tak, oni się, a ci to chyba są nieśmiali albo mają romans, no to zupełnie, no,
Tak, on jeszcze... Zas- tak.
A dopuszcza pani mecenas taką sytuację, że wokalista był y, zbriefowany i specjalnie ich namierzył?
teoria brzozy. Nie, wie, wiecie państwo, nie, nie kroczmy tą drogą.
Dobra. Dobra, wycofuję. Wycofuję. Ale dobrze, jak muszę to przejść na grunt polski, bo wiemy, że Stany, każdy stan ma inne prawo i tam wertorki z brodą, tak i tak dalej.
Tak. Tam oni w ogóle.
I jeszcze tam, no załóżmy, że ktoś idzie na taki koncert w Polsce. Nie będę wymieniał zespołu, żeby tutaj nie, nie zrobić kłopotu.
<laughs> Lokowania produktu.
Tak. No i coś takiego następuje, że widać, że mężczyzna z kobietą, kobieta z mężczyzną są w takiej sytuacji. To jakby to w polskim prawie wyglądało? To jest wygrana sprawa już dla żony prezesa byłego?
Co do samej zdrady?
Mhm.
Ja bym nie była aż tak pewna, szanowni państwo, bo to był tak naprawdę takie, taki gest, z którego, um, szczerze powiedziawszy, już nawet takie symulacje A I-owe były, jak można było sprytnie z tego wybrnąć
No właśnie, no właśnie.
Mhm, tak.
i jak sprytnie można było ograć tą sytuację przytulenia i zatańczyć. E,
Chociaż w tym przypadku już się pojawiły zdjęcia z bardziej intymnej sytuacji, także myślę, że tam już będzie kolejny dowód w tej sprawie.
ach, oczywiście, że tak, natomiast chodzi o to, że to już jest jakby następczo, natomiast e, czy to byłby już temat pod tytułem zdrada i y, rozwód i wina w rozwodzie?
Mhm.
Mhm.
Nie położyłabym absolutnie tutaj e, ręki do ucięcia w tej, w tej kwestii. Na pewno jest to jakaś, e, jest to jakaś wskazówka. Cała historia, która została na tym obudowana, to już jest zupełnie inna sprawa, tak? Bo dywagacje, to, że tworzą się jakieś inne historie i jakieś inne dowody się pojawiają, to wszystko zależy od tego, co byłoby do tego dołożone, tak?
Mhm.
Mhm.
Bo to można by, e, ja już sobie wyobrażam, jaka by była, mogła się pojawiać narracja w sądzie. Specjalna sytuacja, emocje, jakieś takie przytulenie koncertowe, no wiadomo, tak? Co prawda, z, <laughs> adwokaci potrafią, ale strony też potrafią, co prawda.
Adwokaci potrafią.
Zachowanie pana prezesa, no powiem szczerze, to tak już nie w kontekście rozwodowym, ale w kontekście, w kontekście zarządczym, jako pracodawca, to ja chyba jednak oczekiwałabym od C E O, żeby w sytuacjach takiego stresu to potrafił zachować zimną krew.
Mhm.
I tu bym się zastanowiła.
Ale widzi pani, to ja właśnie do tego zmierzam, do, do, do tego, co się wydarzyło i, i do tych zarzutów, czy życie prywatne może wpływać na życie zawodowe.
Mhm.
No bo najpierw facet zostaje zawieszony, później sam składa oczywiście tę rezygnację i już w internecie pojawiło się mnóstwo komentarzy. No dobrze, ale dlaczego został zawieszony najpierw, tak, skoro sprawa dotyczyła życia prywatnego? No chyba tylko mamy tam jakiś jeden, jeden poczekaj, daj, daj, po, daj skończyć.
No to, co pani mecenas powiedziała, że nie potrafi się zachować dobrze.
Pojawia się tam jeden niuansik. To jest jego podwładna.
To po pierwsze. Po drugie to jest y, też pani dyrektor H R u, od której to nie jest y, tam pani asystentka, z, że tak powiem, to już pomijając fakt, ale dyrektor H R u, który też jest w tej managemencie firmy, który też w pewien sposób kreuje wizerunek.
Właśnie. Mm.
Tak? Słuchajcie, no to jest przede wszystkim to, z czym nasza firma chce się kojarzyć, tak? Te straty, które wizerunkowe mogą być ogromne.
Mhm.
Tam nawet e, kwestia m, jakichś kontraktów promocyjnych, e, reklamowych i z udziałem i sponsoringu tej firmy się pojawiła w internecie, jakieś dywagacje na temat e, znanego tenisisty, który e, miałby się gdzieś tam wycofać z jakiegoś kontraktu. To oczywiście okazały się plotki, ale już takie historie chodzą, bo już nie chce się kojarzyć e, nazwiska swojego z firmą, w której i wybuchł skandal. To nie chodzi o to, że to była kwestia prywatna. No niestety to jest trochę tak, że ten, ta zależność Podwładna y, szef, tak?
Szef. Mhm.
Romans w pracy, bo taka została ta historia skreowana. To, y, że to jest też publiczne w pewien sposób. No to pewnie składowe tego wszystkiego.
Mhm. Wybór rodzaju muzyki, na który poszli na koncert też może...
To przenosząc to na grunt pani mecenas Polski, gdyby taka sytuacja u nas zaistniała, mamy publiczny romans właśnie prezesa, dyrektora generalnego jakiejś poważnej firmy z podwładną, albo, albo w drugą stronę, tak,
Bądź prezeski, uważam. Tak, w drugą stronę.
Bądź prezeskie,
oczywiście. Mhm.
Tak.
oczywiście. <laughs>
I, i jak by się to mogło skończyć?
Jakby się to mogło skończyć? Pewnie mogłoby się skończyć w taki sposób, tylko powiem szczerze, że obstawialiśmy w, przy tej sytuacji, że to prędzej pani zostanie zwolniona niż pan.
Mhm.
Aha.
Takie mieliśmy, że tak powiem, tutaj przypuszczenia, że pewnie pani dyrektor...
Tutaj w Ameryce akurat pani od H R-u przebywa na urlopie. Pan, pana już nie ma.
Pana już nie ma, tak.
Zdrowotnym, tak.
Jakby to mogło być na gruncie polskim? Przede wszystkim udział w takiej imprezie, bo co do tego wizerunku, bo to jest też kwestia, słuchajcie, to są jakby trzy aspekty tej historii. Punkt pierwszy to jest kwestia rozwodowa i tutaj dramatów rodzinnych, bo to jest absolutnie historia e, dramatyczna.
Oczywiście.
Punkt drugi to jest kwestia pracodawcy.
Mhm.
Punkt trzeci to jest to naruszenie dóbr osobistych i tego m, prywatności, wizerunku i tak dalej, i tak dalej. Tylko teraz tak. Po pierwsze, to jeszcze w Polsce nie ma tego trendu um, takiego, który jest na koncertach amerykańskich, tego, tych kissów, tak, które, które u nas jeszcze nie są popularne.
Tak.
Po drugie, u nas y, kupując bilet, w, jakby odpowiedzialność jest przede wszystkim nie, bo też była oczywiście dyskusja, to wszystko przez wokalistę Coldplay, bo to on ujawnił, on powiedział, on skomentował, to by się nic nie wydarzyło, gdyby nie to, bo to podbiło zasięgi.
Tu może nie wejść teraz.
Jeżeli już mówicie o odpowiedzialności, to absolutnie nie wokalisty, tylko ewentualnie organizatora koncertu co do samego zbliżenia, co do
I
Tak, bo tam
samego ujawnienia.
operatora, tak, tak,
operatora kamery, tak,
Tak,
tak, tak.
oczywiście.
oczywiście, no ale to już organizator za to bierze odpowiedzialność.
Mhm. A wyobraża sobie pani taki pozew? Przepraszam, właśnie w tę drugą stronę, czyli w momencie...
A w Ameryce wyobrażam sobie każdy pozew, natomiast w Polsce wyobrażam sobie, że jeżeli byłaby taka sytuacja, to mogłoby być to w stosunku do organizatora, ale to też zależy, dlatego że my kupując bilet w, głównie na te imprezy masowe, to też wyrażamy zgodę na wykorzystanie wizerunku w sytuacjach takiego rzutu ogólnego.
Mhm.
Także gdzieś jak będzie relacja z tego, to nawet w regulaminach koncertów jest wskazane, czego oczywiście nie czytamy, ale w takiej sytuacji
Mhm, mhm.
Mhm.
oczywiście jest ku temu okazja, że jeżeli się nawiniemy, kolokwialnie mówiąc, kamerzyście, a wręcz widzimy, że każdy z nas raczej macha do tej kamery a, e, e, niż się chowa, to w takiej sytuacji ten wizerunek nasz można wykorzystać. Czy takie zbliżenie mogłoby być już naruszeniem prywatności? Pewnie można by próbować, tak? I ja takiego pozwu i takiego procesu jeszcze w Polsce nie widziałam.
Zależy, który profil jeszcze też, tak.
To czy w takim razie pani zdaniem kara jest proporcjonalna do zbrodni i czy i szefowa H R-u, i pan dyrektor generalny, czy też prezes firmy Astronom znajdą pracę, pani zdaniem? Kto będzie chciał ich zatrudnić?
To jest trudny temat. To wszystko zależy od tego, bo wiecie Państwo, to jest niestety tak, przynajmniej w Polsce, że um, czasami mówi się, że mężczyzna, który ma romans, to jest kozak, a kobieta, która ma romans, no to mm, w ogóle. I to jest też kwestia oceny tego, tak? I ja powiedziałabym tak. Pana prezesa to bym nie zatrudniła osobiście nie z powodu tego, że ma romans, tylko z powodu tego, jak się zachował.
Nie mówię.
To jest dla mnie jakby, bo dla mnie prezes musi w każdej sytuacji zachować zimną krew.
Mhm.
Jest to jednak, e, tak, tego się oczekuje. To jest ta presja, stres, to jest ta odpowiedzialność. W tej, w tej sytuacji ja bym go osobiście nie zatrudniła w mojej kancelarii <laughs> jako prezesa.
Mhm. A pani od H R-u?
A panią od H R-u ja już mam zupełnie inną em, em, wyobrażenie takie, nie wiem, jakie są zasady w tej firmie, nie wiem, co się dzieje w, em, że tak powiem, jaki jest regulamin. Co do zasady, romanse firmowe zawsze źle się kończą i zawsze mają wpływ na pracę. Jeżeli to się nie przekładało na kwalifikacje i kompetencje pani, no to oczywiście e, nie widziałabym tutaj problemu z zatrudnieniem tej pani.
Przeważnie ktoś odchodzi.
Będą popularni, no będą, w Stanach szczególnie, bo nośny koncert, nośne media i wiadomo. Natomiast ja uważam, że największą em, tutaj tragedią to jest ta rodzinna tragedia.
Mhm.
Pani mecenas Anita Swacha, czyli nasza ruda papuga, a romantyczności w tym chyba już nie ma.
Bardzo dziękujemy pani mecenas za wizytę w
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
studiu.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.